Przed wysłuchaniem tej historii mam dla Ciebie jedno ostrzeżenie. Historia ta nie jest przeznaczona dla osób o słabej kondycji psychicznej. Analiza jej zawartości odbywa się na własne ryzyko odbiorcy. Sprawę uznano za nierozwiązaną. Noc była martwa. Nawet tramwaje nie wydawały żadnego dźwięku, jakby ktoś wymazał je z rzeczywistości. Powietrze miało w sobie coś lepkiego, coś, co osiadało na skórze jak tłusta warstwa strachu. Michał szedł pustą ulicą, jego kroki wydawały się zbyt głośne w tej nienaturalnej ciszy. Zimny dreszcz przeszedł mu po karku, zanim jeszcze zrozumiał dlaczego. Coś było nie tak. Czuł to w kościach. Przyspieszył kroku, mijając ciemną bramę starej kamienicy. Coś niepasującego do całości było w jej głębi, ledwie dostrzegalne jak cień oderwany od swojego właściciela. Spojrzał kątem oka i natychmiast poczuł, jak lodowata fala strachu przesuwa się po jego kręgosłupie. W przejściu stał mężczyzna, a może coś, co tylko miało przypominać człowieka. Wysoki i nieruchomy, ubrany w otulony czernią płaszcz, który zdawał się pochłaniać światło. Ale to nie jego wygląd sprawił, że Michałowi ścisnęło gardło. To była jego nieobecność w świecie. Nie oddychał, nie poruszał się. Jego sylwetka była tak martwa, jakby była jedynie projekcją. Nie stał tam fizycznie, lecz był czymś wklejonym w mrok. Michał odwrócił głowę i przeszedł na drugą stronę ulicy. Nie wiedział dlaczego, ale czuł, że nie powinien patrzeć na niego dłużej. Że jeśli to zrobi, stanie się coś złego. Minął witrynę sklepu i zerknął w jej odbicie, chcąc sprawdzić, czy tamten wciąż stoi w bramie. Ulica, kamienica, latarnia, ale nikogo tam nie było. Serce Michała zacisnęło się w piersi, a zimny strach rozlał się po jego ciele jak trucizna. To nie miało sensu. Przecież przed sekundą tam stał. Stał tam, widział go wyraźnie. Zacisnął powieki i odwrócił się gwałtownie. Mężczyzna wciąż tam był. Stał dokładnie w tym samym miejscu, w tej samej nieruchomej pozycji. Michał spojrzał jeszcze raz na szybę przed sobą. Nic. Pusto.
Zerwał się do biegu, serce waliło mu w piersi jak młot. Każdy cień zdawał się wydłużać, każdy podmuch wiatru przypominał czyjś dotyk. Przemierzał ulicę, czując na sobie spojrzenie, którego nie potrafił zlokalizować. Dotarł do klatki. Klucz drżał w jego dłoni, gdy przekręcał go w zamku swojego mieszkania. Wszedł do środka, zatrzasnął drzwi i oparł się o nie plecami. Przez kilka minut stał w miejscu, nasłuchując. Żadnych kroków, żadnego dźwięku na klatce schodowej. Może tylko mu się wydawało. Gdy już odetchnął i miał odsunąć się od drzwi, usłyszał ciche, niemal niezauważalne skrobanie po drugiej stronie. Podłoga zaskrzypiała pod jego stopami i w tej samej chwili dźwięki ustały. Nie miał odwagi wyjrzeć. Po cichu wszedł do najbliższego pokoju i usiadł w fotelu w taki sposób, aby drzwi wejściowe mieć w zasięgu wzroku. Nasłuchiwał z zamiarem czuwania do rana, jednak znużenie wzięło górę. Michał obudził się nagle, jakby ktoś szarpnął go za ramię. Serce tłukło się w jego klatce piersiowej, a w pokoju panowała zupełna cisza. Zbyt głęboka, dusząca, jakby cała rzeczywistość wstrzymała oddech. Wpatrywał się w sufit, próbując przypomnieć sobie, czy coś mu się śniło. Czuł niepokojący ucisk w żołądku, coś jak ostrzeżenie wbite prosto w trzewia. Coś było nie tak. Odruchowo sięgnął po telefon, 3:13. Zmarszczył brwi. Nie pamiętał, by kiedykolwiek budził się o tej godzinie. Coś w niej było złego. Nieludzkiego. Znowu to usłyszał. Delikatne, powolne skrobanie na wysokości zamka drzwi. Przerywane, niepewne. Jakby coś po drugiej stronie wahało się, czy wejść. Serce Michała zatrzymało się na ułamek sekundy, po czym ruszyło galopem. Oddychał płytko, zbyt głośno. Czekał wpatrzony w ciemność. Nie miał odwagi się ruszyć, nie miał odwagi nawet mrugnąć. Skrobanie ustało. Cisza była jeszcze gorsza. Miała w sobie coś nienaturalnego, jakby wypełniała przestrzeń między jego ciałem a drzwiami czymś, czego nie powinno tam być. Czymś niewidzialnym, a jednak obezwładniającym. Po dłuższej chwili zebrał w sobie odwagę. Powoli ruszył w stronę drzwi. Pod stopami znów skrzypnęła podłoga. Zamarł. Nasłuchiwał. Nic. Uniósł dłoń i przycisnął oko do wizjera. Ciemność. W korytarzu nie paliło się żadne światło.
Michał cofnął się, zebrał w sobie resztki odwagi i uchylił drzwi na tyle, by wyjrzeć na korytarz. Pustka. A jednak poczuł coś, intensywny, metaliczny zapach, który natychmiast podrażnił mu nozdrza. Zapach żelaza albo krwi. Z trudem przełknął ślinę i pospiesznie zamknął drzwi. Przesunął zasuwę, choć nie wiedział, czy to cokolwiek zmieni. Powoli odsunął się i wówczas dostrzegł je wyraźnie. Zadrapania. Długie, głębokie rysy wyryte od środka na drewnie. Biegły od dołu drzwi, pięły się w górę aż do zamka. Jakby coś albo ktoś uporczywie próbowało się dostać do środka. I nie zrobiono ich narzędziem. Ślady były zbyt nieregularne, zbyt chaotyczne, jakby zostawiły je czyjeś paznokcie. Michał tej nocy już nie spał. Nie mógł. Leżał w ciemności, nasłuchując każdego dźwięku dochodzącego zza drzwi. Każdy trzask w starych ścianach, każdy szelest w rurach niósł ze sobą coś więcej. Złudzenie, że ktoś tam jest, że coś tam jest. Poranek nie przyniósł ulgi. Ślady na drzwiach były realne. Tak samo jak uczucie, że tej nocy nie był w mieszkaniu sam. Wyszedł na korytarz, obrzucił wzrokiem długą, pustą przestrzeń. Było coś abstrakcyjnego w tej ciszy, jakby budynek został wymyty z dźwięków, a rzeczywistość czekała w zawieszeniu. Próbował skupić się na normalności. Prysznic, kawa, tramwaj do pracy. Ludzie w tramwaju wyglądali jak zawsze. Zmęczeni, zamyśleni, zamknięci w swoich światach. Ale kiedy stanął przy drzwiach wagonu i spojrzał w okno, w odbiciu szyby ujrzał coś jeszcze. Serce niemal podeszło mu do gardła. Między odbiciami pasażerów dostrzegł znajomą sylwetkę. Stała nieruchomo, choć tramwaj się poruszał. Płaszcz zlewał się z otoczeniem, jakby nie należał do tego świata. Michał gwałtownie odwrócił głowę, szukając go w tłumie. Nikogo takiego nie było. Zerknął z powrotem na szybę. Postać zniknęła. Michał poczuł, jak robi mu się zimno. Dłonie, którymi ściskał poręcz, były wilgotne. Czuł, że nie jest sam, choć nikt nie patrzył na niego bezpośrednio. Wysiadł przystanek wcześniej, nie mogąc znieść tego wrażenia. Gdy znalazł się na chodniku, odruchowo obejrzał się przez ramię.
Ulica była niemal pusta, poza jednym wyjątkiem. Na przystanku między przechodniami stała ta sama postać. Zbyt daleko, by dostrzec twarz, ale zbyt blisko, by mógł to zignorować. Jej głowa była skierowana prosto na niego. Michał przełknął ślinę i przyspieszył. Kroki na chodniku wydawały się dziwnie płaskie, zagłuszane przez coś nieuchwytnego. Nie odwracaj się, po prostu idź, pomyślał. Ostatnie metry do biura pokonał niemal biegiem. Wszedł do budynku, przeszedł przez drzwi obrotowe i dopiero wtedy pozwolił sobie odetchnąć. Nie był pewien, czy to adrenalina, czy coś więcej, ale czuł, jak świat wokół niego zdawał się lekko drżeć, jakby obraz w monitorze zaczął się nieznacznie rozmywać. Wsiadł do windy, zamknął oczy, starając się uspokoić. Po kilku sekundach usłyszał ciche stuknięcie, gdy winda minęła kolejne piętro. Nagle coś poczuł. Zmianę w powietrzu. Nie był już sam. Otworzył oczy i zobaczył odbicie w lustrzanej ścianie windy. Ktoś stał tuż za nim. Drzwi windy rozsunęły się z cichym sykiem. Michał wypadł z kabiny niemal biegiem, nie oglądając się za siebie. Czuł, jak serce wali mu w piersi, a lodowaty strach ścieka wzdłuż kręgosłupa niczym trucizna. Nie był pewien, co widział. Nie chciał być pewien. Reszta dnia mijała w otępieniu. Ludzie wokół mówili coś do niego, ale ich głosy docierały jak przez grubą warstwę szkła. Każdy dźwięk był przytłumiony, nierealny. Nawet światło zdawało się mdłe, zgaszone, jakby słońce znajdowało się gdzieś daleko poza tym światem. Gdy wreszcie wrócił do mieszkania, zmęczenie wciągnęło go jak otchłań. Sen przyszedł szybko, za szybko. Był inny niż zwykle. Ciężki, gęsty jak smoła. Nie miał marzeń sennych, miał wizję, widział siebie. Stał w pustym pokoju. Wszystko było znajome, ale jednocześnie inne, zniekształcone, jakby patrzył przez brudne szkło. Jego własna sylwetka stała przed nim, wpatrując się martwymi, nieobecnymi oczami. Wargi lekko drżały, jakby próbowały coś powiedzieć, ale żadnego dźwięku nie było. Poruszył się bez jakiegokolwiek ostrzeżenia. Nie powoli, nienaturalnie. Szarpnął się w przód jak manekin, którego ktoś gwałtownie pociągnął za sznurki. Michał chciał się cofnąć, ale jego ciało było sztywne. Paraliż. Był uwięziony we własnym śnie, we własnym ciele, a coś, ktoś zbliżał się do niego, nie odrywając od niego wzroku.
Spojrzał na swoje dłonie. Paznokcie były czarne, rozdarte, pokryte zaschniętą krwią. Serce zaczęło bić mocniej. Chciał się obudzić, ale nie mógł. Chciał krzyczeć, ale gardło było puste. W jego własnych oczach coś się zmieniło. Coś drgnęło pod skórą, jak cień poruszający się w głębinach. Obudził się z krzykiem. Leżał w swoim łóżku, oddychał ciężko, a koszulka kleiła się do jego ciała. W pokoju panowała cisza, ale czuł, że coś jest nie tak. Wciąż miał w głowie wizję tamtych rąk, tamtego spojrzenia, które było jego, ale nie jego. Wziął głęboki oddech i usiadł na łóżku. Potarł twarz dłońmi, próbując uspokoić oddech. Poczuł coś pod paznokciami. Zaschnięta czerń. Michał siedział na skraju łóżka, wpatrując się w swoje dłonie. Czerń pod paznokciami była sucha, spękana. Próbował ją zetrzeć, ale nie chciała zejść. Jakby była czymś więcej niż zwykłym brudem, jakby wrosła w jego skórę. Cisza w mieszkaniu była nienaturalna. Dusiła, wciskała się w uszy, wdzierała się do myśli. Zza okna dobiegał odległy szum miasta, ale tu, w czterech ścianach, dźwięki zdawały się nie istnieć. Nawet zegar w kuchni przestał tykać. W pewnym momencie usłyszał krzyk, rozdzierający, urwany w połowie, jakby ktoś zdusił go dłońmi. Brzmiał tak blisko, zbyt blisko. Podbiegł do drzwi i przycisnął oko do wizjera. Korytarz był pusty, ale światło jarzeniówek migotało niespokojnie, rzucając na ściany cienkie, drżące cienie. Nie ruszał się. Czekał. Trzask. Ostry, suchy dźwięk dochodzący z dołu, jakby coś ciężkiego uderzyło o podłogę. Z gardła Michała wyrwał się cichy oddech. Wcisnął dłoń w klamkę, ale coś w nim krzyczało, żeby tego nie robił. Nie wychodź. Nie patrz. Nie chcesz wiedzieć. A jednak wyszedł. Schodził powoli, każdy stopień pod jego stopami wydawał się dłuższy niż zazwyczaj. Gdy znalazł się na półpiętrze, dostrzegł uchylone drzwi do mieszkania sąsiada. Gęsty, metaliczny zapach buchnął w jego kierunku jak fala. Przez szparę zobaczył coś, co zatrzymało mu serce. Podłoga była czarna, nie od cienia, od krwi. Drzwi samoistnie otworzyły się na całą szerokość, jakby coś zapraszało go do środka. Mimowolnie i bez zastanowienia wszedł na pół kroku. Widok, który zastał, był najbardziej przerażającym obrazem, jaki kiedykolwiek widział. Ciało sąsiada leżało bezwładnie, ramiona ułożone pod nienaturalnym kątem.
Twarz była zwrócona w stronę Michała, oczy szeroko otwarte. Na drzwiach wejściowych od wewnątrz widniały głębokie zadrapania, ciągnące się w górę jak ślady walki. Jakby coś łapczywie próbowało dostać się do środka. Michał cofnął się, ale wtedy coś mignęło mu w lustrze wiszącym na ścianie. Nie powinno tam nic być. A jednak zobaczył cień, nieruchomą postać w czerni stojącą za jego plecami. Odwrócił się gwałtownie. Korytarz był pusty. Tylko światło jarzeniówki zamigotało ponownie, rzucając na ścianę kształt, który nie należał do niego. Michał nie pamiętał, jak wrócił do swojego mieszkania. Nogi prowadziły go same, jakby instynkt przejął kontrolę nad jego ciałem, pchając go w kierunku jedynego miejsca, które jeszcze wydawało się bezpieczne. Drzwi zatrzasnęły się za nim z głuchym hukiem, ale uczucie chłodnej obecności nie zniknęło. Było w ścianach, w powietrzu, w ciszy. Zasunął zasuwę i powoli odwrócił się do pokoju. Wszystko było tak, jak zostawił. A jednak coś się zmieniło. Monitor komputera był włączony, ekran pulsował nikłym, bladym światłem, choć był pewien, że go nie dotykał. Podszedł bliżej. Na ekranie widniało zdjęcie. Jego pokój, uchylone drzwi, ciemność za progiem. Kiedy to zrobiłem? Pomyślał, ale nie znalazł odpowiedzi. Złapał myszkę, przewinął folder. Kolejne zdjęcie. Jego łóżko. On sam, śpiący. Poczuł, jak serce ścisnęło mu się w piersi. Dłoń mu zadrżała, ale przewinął dalej. Kolejne ujęcie. Ktoś, coś, stało w rogu pokoju. Czarna, rozmazana sylwetka niemożliwa do rozpoznania. I ostatnie zdjęcie, zrobione kilka sekund temu. On sam, siedzący przy komputerze. Tuż za jego plecami w odbiciu monitora stojąca postać. Nie myśląc, zerwał się z miejsca i odwrócił. Nic tam nie było, ale czuł je. W powietrzu wibrowało coś nienaturalnego, jak napięta struna gotowa do pęknięcia. Podszedł do drzwi i wyciągnął rękę, żeby je sprawdzić. Były uchylone. Nie zamknął ich? Nie. Pamiętał wyraźnie. Zasunął zasuwę. To coś tu było. W środku. Oddychało tym samym powietrzem. Nagle usłyszał kroki. Gdzieś wewnątrz własnego mieszkania. Zerwał się pędem i uciekł. Nie zastanawiał się, nie oglądał za siebie. Po prostu wybiegł, zostawiając za sobą mieszkanie, które nie było już jego.
Korytarz wydawał się dłuższy, światła jarzeniówek migotały, rzucając cienie, które nie zachowywały się tak, jak powinny. Winda była zbyt wolna. Każda sekunda w zamkniętej kabinie wydawała się wiecznością. Ale kiedy drzwi się otworzyły, nie czekał. Wyskoczył na ulicę. Deszcz. Chłodny, drobny, osiadający na skórze. Nocne światła miasta odbijały się w mokrym asfalcie, rozmazane jak we śnie. Michał nie wiedział, gdzie idzie. Chciał tylko być gdzieś indziej, gdzieś, gdzie nie było tamtej istoty. Zatrzymał się dopiero przy hotelu. Nie miał planu. Nie myślał. Po prostu wszedł do środka, a recepcjonistka spojrzała na niego dziwnie. Może przez to, jak wyglądał. Włosy przyklejone do czoła, oczy rozbiegane, oddech urywany. Wziął klucz do pokoju i wszedł do windy. Drzwi zamknęły się z cichym kliknięciem. Lustrzana ściana windy odbijała jego własne, zmęczone spojrzenie. Nic więcej. Pokój był zwyczajny, hotelowy, czyste łóżko, lampka, szafa. Michał zamknął drzwi na wszystkie zamki i opadł na materac. Musiał odpocząć. Musiał zebrać myśli. Sięgnął do kieszeni po telefon. Był włączony, choć nie pamiętał, by go wyjmował. Na ekranie migało powiadomienie o nowym zdjęciu. Z bijącym sercem otworzył galerię. Pierwsze zdjęcie. Hotelowy korytarz, puste ściany, czerwony dywan. Drugie. Jego drzwi, numer pokoju 237. Trzecie. Jego pokój, łóżko, a na nim on sam, śpiący. Serce uderzyło boleśnie. Z gardła wyrwał się urywany oddech. Palce drżały, ale przewinął dalej. Ostatnie zdjęcie, zrobione przed sekundą. Ktoś stał za jego plecami. Michał nie oddychał. Telefon wypadł mu z ręki, a dźwięk uderzenia o podłogę zabrzmiał głucho, jakby został wchłonięty przez nienaturalną ciszę pokoju. Powietrze stało się gęste, niewidzialna obecność wypełniła przestrzeń tuż za nim. Wiedział, że nie może się odwrócić. Wiedział, że jeśli spojrzy, zobaczy coś, czego nie powinien, ale nie miał wyboru. Oddech, który nie należał do niego, był ciepły, zbyt bliski. Drgnął. Lampa obok łóżka zamigotała, rzucając na ścianę cień, długi, rozciągnięty, nienaturalnie wysoki. Nie jego. Obrócił się gwałtownie, pokój był pusty, ale to było kłamstwo. Czuł, że coś wciąż tam stoi. Czuł to w kościach, w skórze, w lodowatym dreszczu, który zaczął pełznąć po karku.
Spojrzał na telefon. Ekran był wciąż włączony. Kolejne zdjęcie. Nie był sam. Czarna sylwetka stała na tle hotelowego lustra, choć w pokoju nikogo nie było. Twarz rozmazana, jakby rzeczywistość nie mogła jej uchwycić. Jakby coś istniało tylko na granicy widzenia. Nagle światło zgasło. Pokój pogrążył się w gęstej, nieprzeniknionej ciemności. Michał poczuł ucisk w klatce piersiowej, jakby ktoś zasłonił mu usta niewidzialną dłonią. Przestał słyszeć własny oddech, przestał czuć własne ciało. W głowie zapanowała przerażająca cisza. A potem pukanie do drzwi. Raz, dwa, trzy. Nie miał siły się poruszyć. Serce biło w rytm uderzeń. Wszystko w nim krzyczało, żeby nie odpowiadać, nie oddychać, nie istnieć. Pukanie ucichło, ale drzwi powoli zaczęły się otwierać. Kiedy otworzyły się szerzej, w progu pojawiła się czarna sylwetka. Milczała. Michał nie mógł dłużej znieść tego napięcia. Zerwał się z łóżka, chwycił lampę i rzucił się w stronę postaci, desperacko próbując przerwać koszmar. Lampa przecięła powietrze, ale gdy dotarła do celu, sylwetka rozmyła się jak dym, pozostawiając po sobie jedynie zimny powiew. Odwrócił się gwałtownie, dysząc ciężko. Pokój był pusty, ale lustro na ścianie pulsowało słabym, nienaturalnym światłem. Podszedł bliżej, nie mogąc oderwać wzroku. W odbiciu widział siebie, ale nie takiego, jakim był. Oczy miał czarne, puste, a skóra zdawała się pękać, odsłaniając coś mrocznego pod spodem. To nie ja, wyszeptał, ale jego odbicie uśmiechnęło się w odpowiedzi. Powoli uniosło rękę. Michał cofnął się, potknął o telefon leżący na podłodze. Ekran znów zamigotał. Nowe zdjęcie. On sam, stojący przed lustrem, ale za nim setki czarnych rąk, wyciągających się z głębi szkła. Poczuł zimny dotyk na ramieniu. Krzyknął, odwrócił się, nikogo nie zobaczył. Kiedy spojrzał z powrotem w lustro, pojawiły się tam ręce ze zdjęcia, ale były już dużo bliżej. Wyciągały się ku niemu, ich palce były długie, powykręcane, zakończone pazurami. Próbował uciec, rzucił się do drzwi, ale te zatrzasnęły się same z hukiem. Zamek kliknął. Nie miał dokąd pójść. Odwrócił się do lustra raz jeszcze, a wtedy ręce wystające ze szkła, prawdziwe, materialne, lodowate, chwyciły go za ramiona, za szyję, wciągając go z siłą, której nie mógł się oprzeć. Walczył, szarpał się, drapał po szkle, zostawiając krwawe smugi, ale to nic nie dało. Lustro połknęło go jak czarna otchłań, a jego krzyk urwał się w połowie, zduszony przez ciszę.
Pokój opustoszał. Telefon leżał na podłodze. Ekran wciąż świecił. Ostatnie zdjęcie pokazywało lustro, puste, czyste, bez śladu Michała. Łóżko pozostało nietknięte, klucz do pokoju leżał na stoliku. Nikt nie usłyszał jego krzyku. Nikt nie zauważył, że zniknął. Kilka dni później sprzątaczka znalazła pokój w idealnym porządku. Żadnych śladów walki, żadnych poszlak. Michał przepadł bez śladu, a lustro na ścianie odbijało tylko pustkę i czasem w nocy wydawało cichy, stłumiony szept, którego nikt nie mógł zrozumieć.